Audio System X sto kropka cztery M D, czyli bardzo mały, bardzo mocny wzmacniacz i o bardzo dobrych parametrach audio, z filtrami pasmowo-przepustowymi gotowymi do stworzenia systemu półaktywnego czy aktywnego. I to już od dwóch lat oferujemy. Natomiast to, co jest obok, to jest wiązka, która została stworzona do tego właśnie wzmacniacza. Wiązka plug and play, która umożliwia zapięcie takiego wzmacniacza w nowych e, samochodach B M W e, z systemem RAM, w nowszych. W samochodach od generalnie system RAM, czyli e, moduł radiowy, który jest zamontowany w bagażniku radia, e, samochodu, a radio jest tylko jako wyświetlacz z przodu, czyli to się zaczęło w B M W X pięć, G zero pięć, G zero sześć, X sześć, e, potem również w serii trzy G dwadzieścia, G dwadzieścia jeden, serii cztery, a, a potem po lifcie pojawił się ten system RAM również w samochodach G trzydzieści, G trzydzieści jeden, w, czyli w piątce nowej poliftowej i w G zero jeden, czyli w X trójce oraz pozostałych autach koncernu. Moduł RAM ma zupełnie inne wyjścia. Przede wszystkim radio znajduje się w bagażniku, a nie z przodu samochodu. No i moduł RAM wyprowadza sygnał audio już wzmocniony. Zarówno wersja podstawowa nagłośnienia, jak i wersja hi-fi. To jest tak <laughs> naprawdę praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach to samo, czyli nie ma osobnego wzmacniacza do głośników, po prostu są głośniki o trochę niższej impedancji w systemie hi-fi, wyciągają trochę więcej mocy, tych głośników jest troszkę więcej, bo są dodatkowo tweetery, czego nie ma w wersji podstawowej, i głośnik centralny. I de facto to jest jedna różnica między systemem tym podstawowym, bazowym w G zero, G zero pięć czy w G dwadzieścia, a systemem hi-fi. No i tutaj właśnie wchodzi cały na biało nasz wzmacniacz, bo mając ten kabel możemy podłączyć taki czterokanałowy wzmacniacz, wpiąć go, dołączyć go do fabrycznego radio wzmacniacza, czyli po prostu radia, i dopalić te najważniejsze kanały, ponieważ jak to wiadomo, a jeśli ktoś śledzi nasze filmy, to chyba wie, w systemach audio Najważniejsze są głośniki przednie i tutaj głośniki przednie, jeśli dopalimy, a szczególnie w B M W, gdzie te z przodu są również te subwoofery, dwa pod fotelami, jeśli dopalimy odpowiednią mocą, dynamiką, czystością, kontrolą te głośniki, to uzyskamy fantastyczny dźwięk i najprostszą metodą jest podłączenie, oczywiście całkowite podłączenie wszystkich kanałów pod wielokanałowy wzmacniacz z procesorem, ale takie wzmacniacze kosztują pięć tysięcy, siedem tysięcy i więcej. Natomiast jeśli chcemy, a gdzie głośniki? Jeśli chcemy wymienić głośniki, zamontować dużo lepsze głośniki i podłączyć je pod wzmacniacz, no to taki pakiet jest idealny. W opisie filmu będzie link mm, zarówno do głośników, do B M W serii pięć, serii trzy, serii X pięć, jak i do tego wzmacniacza z tym zestawem montażowym. Bardzo przystępna cenowo alternatywa, a przy tym naprawdę świetna jakość. Ten wzmacniacz ma rekordowo niski poziom zniekształceń. Pełen pakiet filtrów, które umożliwiają naprawdę zrobienie właściwie wszystkiego w systemie. Ważne jest to, że można tym wzmacniaczem odizolować bas idący do głośników basowych pod fotelami, wyciąć ten bas odpowiednio, czyli przyciąć go od góry i od dołu, wyciąć zbyt głęboki bas, który tylko by przesterowywał głośniki. No i wyciąć tony średnie, które by powodowały buczenie, a z kolei do głośników, do kan- dwa kanały dla głośników przednich podadzą im czysty dźwięk, tony wysokie, średnie, z odpowiednią mocą, tak żeby ten dźwięk miał naprawdę dobrą barwę.